Wieża trzech płaszczy. Dawno temu ziemią lubelską władał książę Bolesław Krzywousty. Lublin był wówczas niewielkim grodem i nie posiadał murów obronnych, ani żadnej wieży strażniczej, z której można by było obserwować okolicę. Książę po długim namyśle rozkazał wybudować kamienną wieżę na szczycie pobliskiego wzgórza. Przez wiele miesięcy zwożono ciężkie kamienie, budowano dnie i nocą. Aż wreszcie budowa została zakończona. Bolesław Krzywousty o wieściu poddanym, że wieżę odda bojownikowi, który będzie godnie stać na straży ziemi lubelskiej i jej mieszkańców. Wieś szybko rozniosła się po kraju i do Lublina zjechało wielu znakomitych rycerzy. Książę miał wielki dylemat, komu powierzyć wieżę, więc postanowił urządzić turniej rycerski. Walki i pokazy trwały przez kilka dni. Po długich zmaganiach zwycięzcą został jeden z rycerzy z Mazowsza. Ciążę wezwał go do siebie i powiedział: Musisz mi, rycerzu, złożyć przysięgę. W obecności tych wszystkich ludzi musisz przysiąść, że będziesz strzegł tych ziem nie dla własnej korzyści, lecz dla dobra mego ludu. Daję ci rycerskie słowo, panie odparł rycerz, klękając i pochylając głowę. Rycerskie słowo to najmocniejsza przysięga. Po tych słowach książę okrył zwycięzcę zielonym płaszczem i kazał mu iść na szczyt wieży. Ledwie rycerz stanął na górze, zerwał się wiatr, zatrzepotał jego zielony płaszcz i wziął tak mocno, że po chwili wieża runęła i została z niej tylko sterta gruzu. Wtedy bolesław przy ustu zrozumiał, że przysięga rycerza była nieszczera. Rozkazał od nowa by budować wieżę. Po kilkunastu tygodniach kamienna budowla znów górowała nad Lublinem. I ponownie zorganizowano rycerski turniej. Tym razem zwyciężył rycerz ze Śląska. Przysięgam, książę, że pod moimi rządami ziemia lubelska nie zazna biedy i cierpienia, powiedział, uderzając w tarczę mieczem. Słowo rycerza to największa przysięga, odparł książę Bolesław i okrył zwycięzcę zielonym płaszczem. Lecz gdy rzecz. Gdy rycerz stanął na szczycie wieży, znów zerwał się wiatr. Tak jak poprzednio, szarpnął płaszczem we wszystkie strony i po chwili wieża zawaliła się. Widocznie i tym razem przysięga nie była szczera. Westchnął książę, patrząc na stertę kamieni. Ale do trzech razy sztuka. Odbudujcie wieżę jeszcze raz. Po wielu tygodniach wieża znów stanęła na wzgórzu. Jednak rycerze nie przyjechali już do Lublina. Każdy bał się wziął hańby i śmierci na gruzach. Bolesław Krzywousty zaczął się już zastanawiać, czy sprowadzić rycerzy z Czech i Węgier. Gdy na jego dworze pojawił się tajemniczy jeździec, stanął przed księciem i rzekł Dajcie mi panie słowo, rycer... Daję ci, panie, słowo rycerskie, że w moim władaniu ziemi lubelskiej nie zazna cierpienia. Ciążę nie miał już strojnego płaszcza, więc dał rycerzowi szary płaszcz podróżny. Wszyscy na oczekiwali chwili, w której nieznajomy stanie na szczycie wieży. Gdy młody rycerz dotarł na szczyt, wiatr tylko delikatnie roztrącił mu włosy. Aż nagle spod jego szarego płaszcza zaczęły wyłaniać się skrzydła i mężczyzna wzbił się w powietrze. Ludzie z niedowierzaniem patrzyli w niebo, po którym krążył rycerz przemieniony w orła i obserwował okolicę. Oto człowiek, który nigdy nie złamie złożonymi przysięgi, westchnął z ulgą książę. Od tej pory aż po dziś dzień lubelskiej ziemi strzegą orły. Wieżę nazwano Wieżą Trzech Płaszczy, a po latach na jej miejscu stanął Lubelski Zamek. Nad wieżami zamkowymi dziś nie latają orły, ale mieszkańcy pamiętają tę niezwykłą historię i przekazują ją sobie z pokolenia na pokolenie.